Okej, dobra, na tym polu nic z tego nie będzie. Także będziemy jechać na następne raczej.
I'm gonna catch you if I can. Out of my way, I'm coming. I'm gonna catch you if I can. Out of my way, I'm running. I'm gonna catch you if I can. Out of my way, start running. I'm gonna catch you.
Może piąteczka? A jak? No i co, siemanko, z tej strony Szymon, witam was w kolejnym vlogu, a mianowicie z siania azotu. Mamy godzinę 5:50 jakoś. Wybrałem się siać azot. Czemu teraz? No bo to pole z tamtej strony normalnie by się nie dało wjechać. Piękny wschód słońca mamy. No i co, dawno vloga nie było, ale w końcu jest. Mam saletrzak zasypany cały, 250 kilo. No i co, będziemy jechać. Potem się postaram wam może uchwyt na głowę przyczepić. Hamulec. Zaraz zobaczymy, jak to będzie szło. Trzeba też ten perfekcyjny rozsiewacz ustawić. No i jedziemy. Dam wam znać na górze, bo jeszcze tego nie ustawiłem. Ogólnie to taka sytuacja wynikła. Także tego. Nie wiem, czy coś z tego będzie, ale będę próbował dalej. Najgorzej tutaj pod górę jest. Okej, dobra, na tym polu nic z tego nie będzie. Także będziemy jechać na następne raczej. No bo tutaj, kurde, no mało co ten przymrozek dał. Nie mam zamiaru się tu grzebać. Jedziemy na drugie pole zobaczyć. Ale jak się będzie tak mazało, to nie ma sensu dzisiaj. Ostatnio dużo popadało i jest jak jest. Ale też nie ma co narzekać, bo zapowiada się suchy rok. No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie na tym polu.
Jedziemy tutaj na to pole. Zobaczymy, nie wiem. Tutaj niby ziemia wykręcona do słońca, to niby powinno być git. Będzie widać. Kurde, tamto pole to będzie masakra, bo teraz znowu ma... Dzisiaj jest piątek, sobota dzisiaj jest. 8 albo 9 marca. No i po niedzieli ma znowu deszcz padać. Nie będzie kiedy tego rozsiać. Ale tutaj widzę, że się uda. Bo jest, widzę, taka ziemia podsuszona troszkę, bo tutaj jest pole wykręcone do słońca. Tutaj też miałem dużo resztek pożniwnych. No zaraz zobaczymy, ale tu powinno być git, zaraz będzie widać. No tutaj się to uda. Bo tutaj jest fajnie podsuszone. Także będziemy jechać, zaraz zapnę wam uchwyt na głowę i jazda. Tamto pole to nie wiem, będzie widać. Czy to dzisiaj podeschnie, to nie wiem. Piąteczka. No i jedziemy. Wiecie, jak to jest z tym sianiem, tym kosem, nie? Że lata praktyki i się człowiek nauczy, spokojnie. Tutaj jest elegancko. Tutaj się powinno udać. Też jest taka glina, ale że pole było wykręcone do słońca, to troszkę podeschło. Także jest ok. A tam to nie wiem, czy to podeschnie dzisiaj, czy nie podeschnie. Zobaczymy. Pewnie się zastanawiacie, jak się sieje kosem. A no kosem się sieje tak na okrętkę. Naokoło. Gdyż iż ponieważ jest to rozsiewacz jednotarczowy, nie sypie może jakoś mega równo, ale wydaje mi się, że sypie bardziej równo niż lejek. Tutaj sobie wrzucimy czwórkę, bo jest lekko pod górę. A że silnik jest po remoncie, to nie będę go tak katował. No jest troszkę glinka, ale widzicie, że jest trochę podeschnięte i jest git. Azot na rzepak rozsiałem chyba jeszcze w lutym. Gdzieś pod koniec lutego chyba, czy coś.
Przejadę do końca, zobaczę, czy to kamerę w ogóle dobrze ustawiłem. Zobaczę, ile mi tego idzie, bo to jest też tak ustawianie na oko trochę. Zaraz zobaczymy. No idzie, idzie, ileś tam idzie, nie? Nie wiem, ile tam powinno wyjść. Dobra, tam na oko wszystko, nie? Nie, ale tak całkiem poważnie to w miarę da się go ustawić, tylko trzeba z nim trochę posiać, nie? Dobra, jedziemy dalej, nie ma co czekać. Ewentualnie troszkę lepiej puszczę, żeby miało już to zboże, kurde. Mam w planie tego kosa renowację mu robić, czy coś. To będzie widać. Kurde, trochę tego leci nawozu, powiem wam. Damy o tak. No jednak tu sporo tego leci. Ale wiecie, saletrzak to ten nie ma dużo tego azotu, nie? 27,7 chyba. Także jedziemy, no co? Jeszcze zobaczę tutaj pod lasu, tutaj to pole. Czy tam pod lasem się da, czy się nie da, nie wiem. Aczkolwiek nie ma co narzekać, i tak już większość posiałem. W tym roku dosyć sporo owsa będę miał. Na jesieni nic w ogóle prawie vloga nie było, za co przepraszam, bo spadła aktywność na kanale, podejrzewam. Było to spowodowane tym, podsumowania sezonu też nie było, bo to już w ogóle ciekawa historia, bo usunąłem sobie pamięć w telefonie. Nic mi się nie zapisało. No i tak to wyszło. Mam nadzieję, że w tym sezonie będzie więcej tych vlogów. A jak będzie, to zobaczymy.
No i tak to wygląda, nie? Tutaj mam posianą pszenicę, ale też tu trzeba będzie jakiś płodozmian zrobić raczej, bo no raczej trzeba będzie zrobić i tyle. Jeszcze poprzeczniaka zrobimy. Ale ten kos ma fajny dźwięk, jak się do tyłu jedzie. Od dzieciaka ten dźwięk pamiętam. Mechanizmu różnicowego. Nie chce mi się chodzić wiaderkiem i dosypywać, więc przejadę poprzeczkę i elo. Dobra. No i posiunę jedno pole. Nie wiem, podjadę tam jeszcze, zobaczę, czy tam się da, będzie, czy da się wjechać od lasu, ale w to to naprawdę wątpię. Tu też jeszcze poprzeczniaka zrobię i zawijam się. No i co, no i posiane jedno poletko. Pojadę jeszcze, zobaczę, jak to wygląda z tamtej strony. Będzie widać, nie? Przyjechałem na to pole z drugiej strony i z tej strony jakoś to idzie niby. Jak na razie. Ale jak będzie na górze, to nie wiem. Zobaczymy. No tutaj jest elegancko z tej strony. Ja to myślałem, że od lasu nie będzie się dało wjechać, a tu się okazuje, że ten... Że tutaj jest lepsze warunki są niż z tamtej strony, nie?
No i sprawa wygląda tak, że zjadę sobie tutaj w dół i pojadę się napełnić. I nie wiem, czy jechać naokoło, czy znowu atakować tutaj, tylko tu z drugiej strony, nie? Sam już nie wiem. No i tak to wygląda, że <laughs> w tą stronę zjechałem bez problemu, ale w górę nie ma szans, że wyjadę, bo jest tutaj tak mokro z tej strony, a ja się spodziewałem, że tu będzie w ogóle inna sytuacja. Że z tamtej strony będzie bagno, a tutaj będzie elegancko, a tu jest na odwrót. Jadę się napełnić i siejemy dalej, nie? No nie wiem, czy tego vloga już skończyć, czy jeszcze nie. Zobaczę. Aczkolwiek na razie jadę do domu. Sypiemy i ogień dalej. Ja już zasypany, jedziemy dalej. No dobra, jesteśmy na polu. Jestem już napełniony. Rozsiewacz włączony i ustawiony chyba. No, powiedzmy, damy troszkę więcej. O, załóżmy, że tyle. Jedziemy. Tu chyba czwóreczka, bo pod górę lekko. W rzepaku trzeba będzie niedługo robić drugą dawkę. No i widzicie, o tutaj od tej strony lasu nawet fajnie idzie. Bo tam od drogi się trochę marzy, ale to tam. Niektórzy będą pisać pewnie, ale po co ty się tak babrzesz? Można poczekać jeszcze. No powiem wam, że no nie bardzo jest jak czekać, dlatego że kurde ten... Ma być niby suchy rok, tak szczerze. O kurde, tam się gałąź przewróciła. Trzeba będzie poprawić. Ma być niby suchy rok. No i wiecie, jak to jest.
Po tym po niedzieli ma padać, więc azot się fajnie przyjmie. Przynajmniej powinien. Tutaj takie, jakby komuś trzeba było kamieni, to proszę bardzo, można przyjechać sobie i zabrać. Nie ma problemu. Może piąteczka? A jak? Dobra, czekajcie, zabierzemy tą gałąź. Już się wywaliła. Ojejku. O kurde, ale tam widzę u sąsiada. To marne to zboże. Na tej górce. Dobra, zabierzemy to na bok. Na miedzę rzucimy. Tak, żeby żadnemu nie przeszkadzało, ani mi, ani sąsiadowi, nie? Kurde mać, trzeba będzie to powycinać kiedyś gówno, bo to już mnie tak wkurza, że normalnie głowa mała. Kiedy będzie następny vlog? Nie wiem. Może z bronowania, może z siewu owsa. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Bo tamte siałem ostatnio azot na pszenicę. Tutaj mam w planie rzepak posiać, ale nie wiem, czy... Nie wiem, co z tego będzie, zobaczymy, nie? No ja sobie zerknę tylko, ile tam jeszcze wyszło. Ile tam jeszcze zostało. Sporo. Trzeba lepiej to puścić trochę. O. Może trochę przesadziłem. No nie wiem. Jeszcze trochę tego jest. Dobra.
No i co, N1 zakończone. Trochę mi zostało. Troszkę tu sobie rozsieję wiaderkiem tutaj. No i będę się z wami żegnał, nie? Także do zobaczenia w kolejnym vlogu albo odcinku. Na razie.